Halo, halo, halo. Dzisiaj będzie ciężko. Podwójny, potrójny, potrójny dźwięk. Trenerzy dzisiaj niezwykły czas. Mhm. Jak pan to postrzega? Jak pan to postrzega? Prawda życie na prawdzie futbolu, tak jest. Mówię, trenerze, przedefiniujmy tą rzeczywistość, szukajmy jakby wiedzy, mądrości. To trener mnie, mówię, natchnął na lekturę Harariego. Tak. Nie, nie, <laughs> trenerze, spokojnie, my nie kończymy, my cały czas, ja mówię, patrzę tutaj na czat, bo ludzie pytają mi się, czy to faktycznie <laughs> jest prawda futbolu. Ja mówię, no nie, no dziś jest troszkę też o życiu, tak? No, futbol jest życiem, życie jest futbolem. Zadzwoniłem dzisiaj, słuchajcie, do autorytetu magistra inżyniera Jacka Gmocha. I dziś jest o życiu, dzisiaj jest jakby futbol jest częścią życia, życie jest częścią futbolu, to się jakby razem uzupełnia, wypełnia, to jest cały sens. Moje życie też futbol wypełnił w zasadzie w 100%, tak mogę powiedzieć, bo i żyję futbolem, i urodziłem się z futbolem, i przeżywam ten futbol, mówię. Czasami wyrwy były, wspominałem o tym, ale te wyrwy udało mi się jakoś tak właśnie wypełnić wiedzą, mądrością, dzięki zresztą trenerowi, magistrowi, inżynierowi. No ja słyszę w głosie trenerze, że trenera boli ten 78. Ja słyszę w głosie, że trenera boli ten 78. No, ktoś jeszcze tu pisze, że panu współczuje, że trener nie może wyjść z 78. Słuchajcie, ja powiem tak, trener nie, musi żyć w 78, ale też trener daje dowód, że trener żyje w 2020, że trener jest w 2020. Niejednokrotnie to pokazywał i to jest takie, bo tu ludzie piszą, że nie rozliczył się trener z 78. Ja wiem, jeżeli ktoś w ogóle się nie rozliczył, to trener Nawałka po mundialu. Znaczy rozliczył się, napisał taki konspekt pod pistoletem i tam coś napisał, ale to dlatego, że musiał. Natomiast to jest w zasadzie trener, który się nie rozliczył, a trener Gmoch się rozliczył. Trener Gmoch przeżywa to, jak każdy by przeżywał. To jest jego dziecko, tak? Ten mundial to jest po prostu jego dziecko i to jest tak, ja mówię, no, trener jest fantastyczny, trener Gmoch jest fantastyczny, ja mówię, na poprawę humoru zawsze działa. Ktoś się znowu pyta, czy to jest prawda futbolu. Słuchajcie, no ja już drugi <laughs> raz powtarzam, że dzisiaj jest życie, tak? No ja, bo dzisiaj wszystko w zasadzie jest dwa razy powtarzane, no bo mamy taki dźwięk, mamy taki dźwięk.
Futbol jest życiem, życie jest futbolem, futbol jest częścią życia. Ja już to mówię dwa razy, no nie wiem, dlaczego tak mnie prowokujecie, żebym odpowiedział na to pytanie. Futbol jest częścią życia, życie jest częścią futbolu. Ja już to dwa razy mówiłem, nie wiem, po co tak mi się, cały czas mi tak dusicie. No ja dwa razy, to, jak ja dwa razy powiem, słuchajcie, to cztery razy to wyjdzie i dobrze, żebyście dzisiaj jakby nie prowokowali. Nie prowokowali mnie. A futbol, mówię, futbol i dzisiaj jakby ta prawda futbolu jest no, częścią życia. Życie, no i słuchajcie, taka jest prawda. Tak ja to już mówiłem, bo znowu się niepotrzebnie się powtarzam, że to już mówiłem, bo znowu mnie pytacie, znowu te same czaty i znowu pytają, czy to dzisiaj jest prawda futbolu, prawda życia. No to ja już, słuchajcie, ja już mówiłem, no bo mówię, jak ja powtarzam się, to jest tak, jakbym czwarty raz już powtarzał i zmuszacie mnie, żebym się znowu czwarty raz powtarzał. To słuchajcie, no nie dochodzi. Ja mówiłem, że futbol ma wszystko w sobie, ma małość, ma wielkość, ma pieniądze, ma brak pieniędzy, ma miałkość, ma honor, ma wysokość, ma niskość, ma brak futbolu, jest futbol. No teraz akurat nie ma. No ale właśnie to jest właśnie futbol, to jest życie, to jest... No ja już mówiłem czwarty raz, słuchajcie, widzicie, znowu się powtarzam i to znowu jest powtarzane, także mówię, no troszeczkę dzisiaj jesteśmy zapętleni. Futbol też jest miłością, tak? Futbol jest miłość, futbol jest nienawiść, tak? Słynny byk Zinedina Zidana. To wszystko my to pamiętamy. Słuchajcie, zmienię, bo zapętliłem się troszkę, a chciałbym ruszyć do przodu. Trenerze, jeżeli trener mnie słyszy. Kto był najwybitniejszym polskim piłkarzem wszechczasów? No i nie ma trenera teraz. Ja nie wiem, co się dzieje dzisiaj naprawdę. O, jest trener. <laughs> No, trenerzy, bo to trener znika, ja mówię, no już musiałem zresetować wszystko. Ja zresetowałem komputer, myszkę musiałem dwa razy odłączać i ona <laughs> jeszcze raz tam coś mi pokwikała, jeszcze raz drukarkę dla pewności chciałem zresetować i ona mi teraz dwa razy drukuje. No i nie wiem, co się dzieje dzisiaj. No i ten skaner jeszcze odłączyłem dla pewności. Jeszcze raz włączyłem i zeskanował mi cztery razy to, co mówiłem. Także on jakby przyjmuje to, co ja mówię, a on mi nagrywa. Także to mówię, a drukarka też wściekła się i teraz <laughs> ja mówię, ona drukuje. No i to w kolorze. Nie no, mówię, dzisiaj jest dwa razy, jakby dzisiaj jest jakby sygnał, ale dobrze, trenerze, tak, ja mówię, no nie no, tak, ale ja bym mówię, tak, wracając do piłkarza wszechczasów, ja bym trenerze, jakby trener powiedział, że Lubański, Boniek, Deyna, to każdy by zrozumiał, a tu z tym Kowolem to ja nie wiem, trenerze, no. Aha, Kowalczyk Wojtek, a że co, że strzelił bramkę co, w finale olimpijskim tam z Hiszpanią? Aha, że z Holandią jeszcze strzelił. No, może faktycznie. No, no, trener jest mądry, to ja trenera też się słucham, to nie jest tak, że ja trenera jakby lekceważę.
Prawda Futbolu jest lepsza niż K, A, A, K, A, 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 N, O, P, O, O, A, A, L, A.